Niemal połowa Niemców w okresie do 5 lat po zakończeniu wojny nadal uznawała nazizm za dobrą ideę, tylko źle wdrożoną. 37% respondentów twierdziło, że eksterminacja Polaków i Żydów w czasie wojny była konieczna dla zabezpieczenia Niemiec. 1/3 osób twierdziła, że Żydzi nie mają takich samych praw jak inni ludzie. Taka sama ilość twierdziła, że procesy norymberskie były niesprawiedliwe, a 1/4 badanych ciepło wspominała Hitlera. Co jasno pokazuje, że problem sentymentów nazistowskich nie został w okresie powojennym zupełnie wyrugowany. Choć trwają spory o to, jak przeprowadzono powyższe badania. Na przykład zwraca się uwagę, że w oryginalnym pytaniu o eksterminację Żydów i Polaków użyto podwójnego zaprzeczenia, co zdaniem części historyków mogło powodować błędne odpowiedzi niektórych respondentów. Jednak przez wzgląd na sam fakt, że w żadnym z tych pytań sentymentu nazistowskiego nie wykazywało więcej niż połowa obywateli, proces denazyfikacji uznano za zakończony, przez co kanclerz zachodnich Niemiec Konrad Adenauer mógł ogłosić amnestię dla niemal 800 tysięcy osób, wobec których jeszcze w roku 1951 prowadzono dochodzenia. Wywołało to wtedy uzasadnione kontrowersje wśród zachodnich społeczeństw. W tej grupie znalazło się bowiem 20 tysięcy osób skazanych za zabójstwa w czasie wojny, 30 tysięcy osób skazanych za ciężkie pobicia jeńców i obywateli podbitych krajów, a także kilka tysięcy działaczy SA, SS i partii nazistowskiej.